Polska po ataku sabotażowym na kluczowej linii kolejowej Warszawa-Ukraina, który określono jako akt terroru państwowego ze strony Rosji, zdecydowała się zamknąć ostatni rosyjski konsulat w Gdańsku. W odpowiedzi rząd wprowadził operację Horizon, wysyłając do 10 tysięcy żołnierzy do ochrony infrastruktury krytycznej takiej jak kolej, energetyka i telekomunikacja. Premier Donald Tusk poinformował, że atak przeprowadziło dwóch Ukraińców współpracujących z rosyjskim wywiadem, którzy uciekli na Białoruś. Rosja odrzuciła oskarżenia, zapowiedziała odwet dyplomatyczny i oskarżyła Polskę o rusofobię. Polska żąda ekstradycji sprawców i apeluje do UE o ograniczenie ruchu rosyjskich dyplomatów w strefie Schengen. Minister Sikorski: to akt terroru państwowego Rosji. Jak oceniasz działania Polski? Zostaw komentarz, subskrybuj po więcej newsów.